Hej, cześć! Z tej strony Renzo! A to jest kolejny odcinek Tomb Raider'a! Jak możecie pamiętać, ostatnio uwolniliśmy przyjaciół i rozwaliśmy całą jaskinię. Dlatego uciekamy, Bye, Have a great time! Wybuchy, nie wybuchy. Idziemy się bić. Pardon, proszę tak nie wybuchać mi tutaj. Okej. Okay. Teraz powinno być w miarę git. Cholera, nie ten guzik. Szybko klikamy, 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 wychodzimy. O nie. Którędy e. ja mam wyjść? Tędy, dobra. Muszę sobie trochę krew przyciszyć. Jak widzicie, nie musimy tym razem nikogo bić, ponieważ... Wszystko się dzieje za mnie. No ja mogę tylko z nich wybierać przedmioty. O. Umarł. Jak to umarł, ten nie żyje, nie? W ogóle... Wytrzymaj, zatrzymaj. Boże, ile głosów na raz. dobra. W ogóle... Prawie mi się nie udało utrzymać tej... pierwszy tan. W drugi dzień po ogłoszeniu harmonogramu prawie mi się nie udało go utrzymać Bo musiałem coś załatwić przez co nie miałem rano. Ale ładny ptak. Przez co nie miałem rano czasu nagrać odcinka. Ale udało mi się zostać dzisiaj w domu, przez co już mam czas, żeby go nagrać, więc wszystko się pójdzie idealnie z harmonogramem Dlaczego wszystko wybucha? Bo wsadziłem jaskinię termiczną. W sumie ma sens Wtedy, teraz tady. Dobra. O, coś się wydarzy. Niech się stanie, co, co się marzy. Biegniemy dalej. O tutaj. Nie wiem czemu ja teraz się nagle gubię. E, ok. Czy wy macie czas naprawdę do mnie strzelać? Nie wierzcie, Chcecie zabić tylko. O Boże drogi... W ogóle... Okazało się... Sorry, że się tak zacienam. Nie wiem nawet dlaczego. Ale okazało się, że wtedy ten... Jak... Grałem w Wiska Vizca... Chępu Wielki zaszczyt dla ciebie i dla nas wszystkich. Niektórzy zaczynali już wątpić, że kiedykolwiek zdołamy cię odnaleźć, a jednak jesteś. Proszę cię! Wiem, że widzisz we mnie kogoś wyjątkowego, ale tak nie jest. Nie chcę być żadną wybraną. To, czego chcesz, nie ma żadnego znaczenia. Choć o to kim jesteś, krew chimiko płynie w Twoich żyłach. Wiem, że to w sobie czujesz Samantha. Ostradałeś zmysły, Matjasie? Dlaczego to robisz? Szukasz logicznego wyjaśnienia, które nie istnieje. Ja też kiedyś popełniłem ten sam błąd. Kiedyś, gdy myślałem, że okręty zdołają do nas dopłynąć. Ja po prostu chcę wrócić do. Ja też, dziewczyno. Wiele lat czekałem na tę chwilę. Poświęciłem na to życie. Myślisz, że nie próbowałem stąd uciec? Z tej wyspy? Jesteśmy tu więźniami! Ale ty, Samantha, ty masz moc, by nas wyzwolić! Wiele kobiet dobrowolnie oddało duszę za ten dar. Pożar przybiera na sile! Druga dziewczyna zniknęła! Trzeba położyć temu kres. Dmitri, strzeż jej dobrze! Jak my się stąd wydostaniemy? Musimy uciekać, zanim on wróci. Witwam! Witwam! Gdzie mu się pociąg do cholery? Uciekaj, Lato! Szybko! Bracie! Zwykle to my musimy szukać innego wyjścia. Co za oszustwo. Dlaczego mi się tak zaczęło? Haha, lepsza strzelba. Ale chyba już git. Teraz to dopiero będzie zabawy albo nie Ej, Nie umrzesz od podpalenia Prawie umarłem O, światło świeci To idziemy Co nie? Nie To nie OK. <grytania> Dobra Ile tutaj dobrodziejstwa można? Wiecie, po raz pierwszy tyle wykorzystuję inne broni niż łuk. To jest naprawdę dziwne doświadczenie. Kiedyś miałem takie... Tylko łuk jest dobry w tych grach. Bo moim pierwszym asasynem był Race of the Tomb Raider. Tam w sumie na początku jest tak, że lepsza jest... najlepsza byłaby według mnie ta, jak ona się nazywa. Strzelba? Ale okazuje się, że tam Ale w sumie później dostajesz od, je, lepsze strzały i nagle strzelba nie jest już taka dobra. Bez dalszych spoilerów jeszcze będę wam mówić. Ruszajcie! Wszyscy znajdźcie wybraną. Ta jest moja! Kolejny ruski jakiś chyba. Dobrá. tędy A, szybko. Dobra, jdeme. I boom. No. Co teraz uczciwie? To było bezpośrednie trafienie. W prawdziwym świecie nie byłoby co zbierać. Dobra. I teraz możemy rozważyć takie... przejścia. Lara Wszystkich pozabijaa O co mi chodzi? Czego? No takie dystanse nadal najlepszy jest moim zdaniem Może dlatego, że jako jedyna broń ma dalej pokazane etan. Wskaźnik tego. kto się mówi. Wskaźnik... kiedy nacelowałeś na głowę. Na razie. Bo chyba może to wykupić też w innych broniach. Ale zamierzam w tej serii stosować różne bronie jak widać na razie. Udaje się. Dobra, lecimy. Część strzelby! Ulepszę sobie strzelbę! Nice! Czemu wszystko musi wybuchać? Chyba już, chyba już wymyśliłem tytuł odcinka chyba Ogółem w ogóle ostatnio usłyszałem zarzut, że ja ponoć kiedyś powiedziałem, że ja żałuję, że nie mogę być w szkole. Wysłyszycie te oszczerstwa? Ona ma taki immunitet, że jej nie mogą zabić, nas już tak. Kto mnie obejdzie? Ty? No to umrzesz, tu ty Sorry. Nie taki miał być plan. Idziemy dalej? Jeszcze raz. Dobra. Pozwólcie, że zrobię szybkie cięcie. Okej, okay, już jestem. Możemy jechać dalej. Tym razem się głupio nie wywalić tutaj. Chiromani. Dobra. Nie masz takiej mgły, to jest git. Nie, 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 nie i nie. Mój, jest ten kawałek podłogi. Chyba w ogóle przez przypadek przeciwników. Spokojnie, to normalne. Ej, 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 ej. Kur, dobra, zrobię cięcie i spotkamy się w tym miejscu. Dobra, jesteśmy z powrotem w tym miejscu. W miarę szybko niby tutaj dotarłem, ale i tak wolałem zrobić cięcie. Czy możesz nie wypuścić? Dziękuję. Okej, okay. najlepszy sposób na ten dym jest po prostu taki, żeby użyć tego trybu. I no tyle. Kurde. Dobra Zeszliśmy już trochę dalej Dobra Jest git, jest git Idziemy dalej, idziemy dalej Na no, spokojnie Dobra Jest jakaś katstanka w końcu Story, że nic nie mówię, ale... Widzicie co tutaj się odwala, co nie? Dla swojego bezpieczeństwa staram się tu jakoś przejść jak najszybciej. Okej. Okay. Przeżyć, przeżyć, przeżyć. To jest jedyny cel. Teraz. Nie teraz, nie teraz! Dobra, mówiłem, że stosujemy różne metody broni. To biorę czekana. Dobra, chyba się udało. Nie powstrzymajcie mnie! Nic teraz mnie nie powstrzyma! Wow, straszna Lara. Przedł, przejdź górą! Tędy! Idź do Dołączę do was. I sam nie wsiadajcie do helikoptera. Zaufaj mi sam. Proszę, tylko mi zaufaj. No idź! Dobra, idziemy dalej. Upiejaj, może drogi. W dzisiejszym odcinku mi jakoś nie idzie, nie wiem czemu. Wszystko robię tak samo, a może mi zawsze nie idzie? Nieważne. Dobra, To lecimy. Mamy jeszcze tak 10 minut. Chyba, że dzisiaj zrobię krótszy odcinek. Chyba to rozważa. Nie, nie wierzę. Okej, okay. nie pamiętam... A, już chyba wiem co trzeba tutaj zrobić. Boże drogi, jestem taki upośledzony. Gdy do kolejnego zapisu to chyba kończymy ten odcinek, naprawdę. Do jakiego spokojniejszego punktu jak dojdziemy Boże ile śmierci niepotrzebnych Łewo Nie łewo Yeah. ja. Déjà vu! I believe I can fly. Believe I can catch the sky. Dobrze! Co się nazywa głupka? Uhu, lecimy, lecimy bardziej, niebezpieczne! No! I na tym dzisiaj skończymy, żeby Was zostawić w takim emocjonującym napięciu. Dziękuję, że oglądaliście. Mam nadzieję, że moje błędy nie rozwaliły Was aż tak bardzo i że się spotkamy w kolejnym odcinku. Eee... Bye bye.